Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Wolność na kołach w najtrudniejszej branży świata. My już w trasie podążamy w kierunku Francji. Mamy dwanaście rozładunków. Jedziemy, słuchajcie, mamy troszeczkę opóźnienia, ale wynikającego z tego, że na załadunku przeciągnęli nas pięć godzin dłużej. Po prostu towar nie dojechał na czas. No i to jest takie troszeczkę, wam powiem, wkurzające, bo ja wyjeżdżając w trasę, to mam trasę rozplanowaną i działam jak komandos. Jadę jak autobus, słuchajcie. Mogę określić się, kiedy, o której godzinie będę, w jakiej okolicy, w którym miejscu, na którym rozładunku i tak dalej. A w tym przypadku, no to psuje nam troszeczkę to szyki, bo w niedzielę mieliśmy rozładować dwa miejsca, fajnie trasa ułożona, ja już wszystko rozplanowałem. Się okazuje, przeciągnięcie załadunku, no jest problem, już nam, już nam psuje całą robotę. Prawdopodobnie w poniedziałek dopiero zaczniemy rozładunki. No i wtedy nam się przeciągnie na poniedziałek i wtorek. No i jakby już jeden dzień jesteśmy w plecy, nie? A tak to w niedzielę byśmy sobie rozładowali, chociaż zobaczymy, no może się uda dolecieć, bo mamy dziewięć godzin jazdy, siedemset dwadzieścia kilometrów do przelecenia. Jak będzie na trasie fajnie, to przejedziemy. Jak coś nas przyblokuje, jakieś koreczki, jakieś inne dziwne rzeczy, no to nie dojedziemy w takim układzie. Więc zobaczymy, jak to będzie się układało. A teraz chciałem poruszyć taki temat, który generalnie mnie troszeczkę denerwuje. Ja jestem bardzo daleki od oceniania ludzi, czy czegokolwiek, czy tam zwracania uwagi komukolwiek, o ile to jakby nie wpływa na moje życie. Ale chciałem taki temat poruszyć, słuchajcie, ja wam najlepiej to zaprezentuję. Co mnie denerwuje? Co mnie denerwuje kierowców zawodowych? I zaraz wam pokażę. Właśnie jazda w ten sposób, słuchajcie, noga tutaj na szybie. Mamy wiadukty, mamy gdzieś tam teren górski, mamy nawet i równą autostradę. No i powiedzcie, jak ten kierowca ma zareagować w przypadku czegoś, co się wydarzy na drodze. Bo czym on tą nogę cofnie, to już jest jakby po robocie. To już jest, już jest pozamiatane. Więc, więc moim zdaniem troszeczkę temat dla mnie kontrowersyjny. Na pewno się narażę niejednemu kierowcy. Różne sytuacje są na drodze i jeśli ten czas reakcji to są jakieś minisekundy. No i tak z tymi nogami gdzieś tam na szybie, jadąc na tempomacie, ja myślę, że ta reakcja to się nawet o jakieś dziesięć sekund yy, zwalnia. No a dziesięć sekund, no to już, już wiecie, to już się jest tam, tam u góry, nie? Także to jest dla mnie trochę denerwujące. No wiecie, no jedni jeżdżą na przykład w butach, drudzy bez butów. No ja to rozumiem, nie? No bo jak się ktoś tam przyzwyczai, chce sobie porządek utrzymać, no to, no to, to, to ja, ja to doskonale rozumiem. Ja na przykład jeżdżę w butach, ale muszę mieć buty mięciutkie, yy, bo jakoś bez butów nie potrafię, a te buty muszą być mięciutkie, ja muszę czuć jakby, jakbym prawie ich nie miał.
No i to jest super. No ale z tymi nogami na kierownicy, słuchajcie, to trochę to jest dla mnie śmieszne. Może, ja, może ktoś powie, że jestem starodawny, ale niech to kierowcy się wypowiedzą w komentarzach, czy ja mam trochę racji, czy nie mam trochę racji. Bo jednak wszystkiego się możemy spodziewać. Już, już nie mówimy w ogóle o temacie takiego gdzieś tam wystrzał koła i tak dalej, tylko o takich zwykłych sytuacjach, gdzieś tam zajechanie drogi, coś tam, coś tam, gdzieś tam. Ja wiem, że są tempomaty, ja wiem, że są tempomaty aktywne, że samochody same hamują, ale nie, nie, tutaj człowiek reakcję musi mieć jak najszybciej. No w sumie po to są też psychotesty, że jeśli my decydujemy się na zawodowych kierowców, no to przechodzimy psychotesty i jakby ta, ten czas reakcji y, tam jest określony, czy ten człowiek się nadaje, czy się nie nadaje. Chociaż wiecie co, ja jestem za psychotestami dla wszystkich. Nawet jeśli ktoś robi prawo jazdy na samochody osobowe, czy, czy, czy na motor, czy na cokolwiek, to ja bym proponował, żeby psychotesty przechodzili wszyscy, bo to jednak, powiem Wam szczerze, samochód jest ogromnym narzędziem, jakby ja to zawsze porównuję do broni. Jeśli ktoś bierze broń w rękę, to tam jest specjalny regulamin, ten człowiek ma psychotesty, czy jemu coś nie, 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 nie ma z głową i tak dalej. Więc tutaj to jest też takie ogromne narzędzie jak pistolet i to automatyczny, bym powiedział, bo jedna, jedna zła reakcja może zaważyć na życiu wielu osób, więc, więc, yy, więc to tak wygląda. Ale dobra, trochę żeśmy ponarzekali, trochę żeśmy pooceniali, my pędzimy dalej i zobaczymy, czy uda nam się dojechać na ten rozładuneczek. Będziemy w kontakcie. Więc dzisiaj znowu pod presją pędzimy na ten rozładunek. Mamy, słuchajcie, dwie godziny siedem minut i sto sześćdziesiąt kilometrów do przejechania. Może się uda, wpadniemy na ostatnią chwilę. Zobaczymy, no bo jeszcze gdzieś jakiś koreczek jak się trafi, no to już na pewno się nie uda. Ale jest sto sześćdziesiąt kilometrów, dwie godziny sześć minut. Więc powinno się udać. Jakbyśmy rozładowali sobie dzisiaj to jedno miejsce, to jutro możemy sobie troszeczkę czas nadrobić, bo ruszymy troszeczkę wcześniej. Dolecimy w miejsce kolejne i ten stracony czas na załadunku, który był, coś tam delikatnie będziemy próbować odrabiać. Więc tak to będzie wyglądało. Więc widzimy się już chyba z dojazdówki na, na rozładunek. Trzymajcie kciuki, może dojedziemy, może się uda w tym czasie. Więc kochani, dojechaliśmy, udało się rozładować, także jutro od szóstej rano mamy następną firmę. To możemy sobie ruszyć o czwartej i jakby nadrobić ten stracony czas. O, firmę mieliśmy tutaj, także fajnie rozładowane. No dobrze, ale to nie o tym. Chciałem Wam coś pokazać, bo podejrzałem sobie w goglach, że jest duży parking i wyjadę sobie z tej firmy i od razu będę miał duży parking, tam dosłownie dwie minuty mi jest potrzeba, żeby wyjechać i pokażę Wam, jak my stoimy. A de facto stoimy sobie tak, przy brzegu, trochę na wydrę.
Bo wiecie, bo się okazało, że ten parking, który ja podejrzałem sobie w goglach, no to oczywiście jest super, tylko że w goglach nie było, nie było napisane, nie było, wiecie, na zdjęciu, że tam jest zastawione betonami, nie? No i nie ma wjazdu jakby na ten parking. Piękny, duży parking, no i obstawiony betonami. Wjazdu nie ma. Nie wiem, ktoś w jakim celu. No i to jest tak właśnie. Ty możesz sobie podejrzeć, że parking jest, że masz miejsce, że będzie super, a tam betonami obstawione i musisz stać taki gdzieś na przytulasa. Dobra, słuchajcie, do jutra, do następnego rozładunku. Witajcie o poranku. Mnie obudził tutaj jakaś przepompownia gazu czy coś. Tu właśnie gdzieś śpimy. Włączało się takie coś co chwilę. W ogóle, słuchajcie, nie dało się spać. A my ruszamy na drugi rozładunek. No i mamy szóstą rano. Słuchajcie, dojeżdżamy do drugiego miejsca. Trochę jakby nadrobiliśmy strat czasowych. Także pewno nam się uda fajnie rozładować dzisiaj. Nie wiem, może siedem miejsc, może osiem. Zaraz zobaczycie wjazd tutaj na tą firmę. Nie jest źle, bo to taka dzielnica tutaj z firmami. Rano jest pusto, także tu wcale nie jest tego, tu jest fajnie w sumie. Tam trochę będziemy musieli pod zakaz wjechać, ale to chyba tam jest taka procedura. Po prostu tam wjeżdżają duże samochody na rozładunek, bo muszą, a jednak zakaz sobie jakiś tam stoi. O, i tu gdzieś w prawo będziemy mieli. O, zaraz, zaraz, tak. I to tu jest ta firma. Także dzielnica taka spokojna. O, wąziutko, bo wąziutko, ale, ale wjazd jest dobry. O, jest super, jesteśmy na firmie. Tu mamy cztery paletki, jedziemy dalej. Plac jest spory. Słuchajcie, można sobie tutaj zawrócić, pod rampy cofnąć, także nie ma, nie ma tu problemu. Takie firmy to lubię. O, i fajnie, jesteśmy na miejscu. Cofamy sobie pod rampę. Dlatego lubię ruszać rano. Piękne wschody słońca można sobie zaobserwować. Mgła nad polami. No pięknie, widoczki są śliczne. Mimo to, że nie ma gór, to i tak jest bardzo ładnie. I jedziemy, kochani, przez francuskie miasteczka. Objazdem objeżdżamy, bo oczywiście na autostradzie jakiś problem, jakiś wypadek. Jakiś objazd żeśmy znaleźli, no i tutaj walczymy.
Ale widzicie, to jest tak, jak jest opóźnienie. Opóźnienie mamy od załadunku i tak, normalnie to powinniśmy sobie tutaj nocą przelecieć. Teraz się okazuje, że w dzień to występują różnego rodzaju problemy, wypadki. No i trzeba teraz jakieś tutaj kombinacje tworzyć. Objeżdżać to, czas marnować. I te cztery godziny opóźnienia to się przekładają na dzień czasu spóźnienia. Przynajmniej. Jeszcze zobaczymy. Najpierw trzeba to rozwieść, to dopiero będzie można powiedzieć o spóźnieniu, jakie jest spóźnienie. Na razie widzę dzień czasu, a <laughs> co będzie dalej, nie wiadomo. No ale na spokojnie, no nie ma co się denerwować. Okolica ładna, widoczki piękne. No i tyle z tego. No dobijamy do autostrady, słuchajcie. Zaraz wjedziemy na autostradę. Ale trochę już mnie tu niepokoiło, bo tam prosto było trzy i pół tony. Więc mówię, no, będzie ciekawie. Taki nieczytelny dla mnie ten znak był do końca. Ale dobra. <laughs> Dobra, mamy, mamy A siedem, nieźle. Wybrnęliśmy z opresji. To nie jest taka prosta sprawa czasami z tymi różnymi objazdami i skrótami. Z tego względu, że tu teren jest też trudny. I nie wszędzie są możliwości jakby wjazdu i przejazdu. O, dobra. I tu wskakujemy już na A siedem. Nieźle. Ominęliśmy cały ten korek, bo tu było zakorkowane dwadzieścia parę kilometrów. I tak to właśnie jest na autostradach. Dobra, już jest fajnie. No i mamy kolejne miejsce tu po prawej stronie. Ale musimy zawrócić tam na takie jest pseudo-rondo. I tyłem tutaj wcofnąć właśnie w tą bramę. Heh, wąziutko. No damy radę, nie ma ruchu. To na spokojnie się wcofnie. Te rondko tutaj też trzeba przybrać krawężnika, bo się nie da inaczej. Nawet jak po maksie się nadda, to i tak na krawężnik trochę wejdzie. Ale nie jest tak źle, no. O, i naczepa wchodzi, no. Nie ma siły. Bo te opony, kurwa, strzelają. Właśnie od takich zabiegów. No i dobra, i teraz tu po lewej stronie musimy tak zrobić, żeby tam tyłem wjechać. Ciekawe, czy to nie ma siesty, czternasta godzina. To może być różnie. Dobra, wcofujemy. Jedną paletę hrabia sobie zamówił.
To mu dostarczymy. No i zobaczcie, na załadunku mówiłem im, że jest źle za, załadowane, żeby po prostu przesunąć te napoje, bo wyjechane były za paletę, nie? No ciekawe, jak ja teraz to rozładuję. To mnie interesuje. Czy ona mi nie pierdyknie. No, a to nie jest moje hamowanie, bo zobaczcie, inne palety są równiutko, nie? A tą ja już widziałem po prostu przy załadunku, że jest wyjechana. Tu jeszcze jest dołożone na górę. Ona jest ciężka. No i ciekawe, jak ja z nią wyjadę. <laughs> Dobra, czas pokaże. Witajcie kochani o poranku. Mamy kolejny dzień, jeszcze sześć rozładunków. Dzisiejszą nockę spędziliśmy w takim miejscu. Patrzcie tam z tyłu. Już po prostu czas pracy nam się skończył i zostaliśmy w takim miejscu. Już na firmie. Także mamy piękny poranek. Ruszamy, rozładunków część dalsza. Jeszcze sześć sztuk i zaczyna się van life. My już dojeżdżamy na kolejne miejsce rozładunku. Tam musimy w takie podwóreczko wcofnąć. Tylko tyle, że to trzeba zrobić na raz, bo tutaj zaraz jest ulica zatarasowana i takie tam ogólnie słupki poprzechylane, bo tu nie jeden już przyłożył w taki słupek. Z jednej strony zakręt, z drugiej strony zakręt. O, i tu mamy po lewej stronie. Jakoś damy radę. No i mamy to. Właśnie. Słuchajcie, tu jest taki klient, dla którego nigdy nie ma dobrej pory na rozładunek. Rano nie pracuje, bo on pracuje od dziewiątej. Potem pracuje do siedemnastej. Od trzynastej do czternastej ma siesta. I ciągle trafić po prostu w jego gusta jest problem. No i my teraz też musimy czekać na niego czterdzieści minut. Czyli co? Ukradł czterdzieści minut mojego życia, no ale trudno, wybaczam mu to. Stoimy sobie tak pod magazynem i tu właśnie sobie rozładujemy. Tak sobie stoimy i czekamy. Tak to jest z tymi moimi klientami. Nie jeden jest w porządku, idzie wszystko szybko, a nieraz trzeba i zaczekać. No w tym momencie musimy zaczekać. No. Nie ma innego wyjścia. No my już, kochani, w ostatnim miejscu. Idziemy zabezpieczyć tutaj. Koła zabezpieczyliśmy. Tu jest taka blokada. I rozładunek zrobiony. Blokada zdjęta. Ruszamy.